It was a day like any other. I was on my way back from the asteroid Masa Tierra. Nothing special. A normal job.
Cool.
All I had with me was my interstellar entertainment program and my super correct travel assistant Friday. Both boring to the bone.
Hm.
But then something happened. Something strange that would change my life forever. Hey, Friday, give me a status update.
No. O, siema.
Logbook of Spaceship Weymouth, member of the Galactic Logistics Fleet. Onboard Computer Friday, stardate four thousand five hundred twenty-three point three. Weymouth is en route to Sol with a stop at Deep Space Station K five F eight one five four three. Time to next destination eight hours twenty-six minutes. All systems nominal?
Ha.
Oh, gosh. I can't wait to have a cold space brew to wash down the stardust.
O, tu jeszcze pizza jest.
Captain Robin, we have a problem.
Then fix it. That's your job.
Co?
I am trying, but something exerts a tremendous pull.
Wow, shit.
Perhaps a wormhole.
Not again. Get us out of this, Friday. Quick! Last time we ended up at Alpha Centauri!
Dawaj, dawaj. Nie psuj się. Chodź tu. Co się dzieje? Wow, shit. O.
Ugh, my head. What was that? Friday!
Captain Robin, I'm afraid this wasn't a wormhole.
I can see that, smarty pants. Why is the light off? Turn it on.
Captain Robin, we're no longer on the Weymouth. We are somewhere else.
Hej, ja chcę to.
Use the your index finger to switch on the torchlight.
What happened, Friday? What is this place?
O.
I'm still analyzing the situation, but it seems to be some kind of space station. I can sense some energy at the end of the corridor.
Dobra, ja chcę opcję, halo.
Use your thumbsticks to go there.
Okay.
O, dobra, dobra, zaraz, zaraz, czekaj. Yy, ale nie chcę. Nie to. Chcę to. Chociaż nie, to jest teleport.
Hmm. Kurde. Dobra, jego chcę. Okej, dobra. Okej, latarka. Dobra, moi drodzy, zanim zacznę. Yy, gramy w Labyrinth Deluxe. I to jest moje pierwsze odpalenie, pierwsze wrażenia. Nie wiem tak naprawdę, o co tu dokładnie chodzi. Fajnie jest zrobione, podoba mi się. Już. Tak, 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 dobra, idę, ale czy mógłbyś przestać pi- pipczeć? O Jezus. Szkoda, że nie ma odwracania się takiego, wiecie, płynnego.
There seem to be signs on the stone over there.
O.
Move closer, maybe they tell us more.
Hmm.
Now point the torch light at the sign so I can decipher them.
Okej, dajesz.
We are lucky I have found the identical characters in my database. Captain Robin, this is what I can read on the stone.
Welcome, stranger in our kingdom. Call us the Unspeakable. You have found us and could be our savior. We have built this holy labyrinth to test if you are worthy to become the chosen one.
Okej. Super. O. O shit.
Captain Robin, the laser seems to have opened a door.
You don't say.
We should see what's behind it. Just press the right thumb stick forward to jump through.
A. O, budki. <laughs> Wii.
We should see what's behind it. Just press the right thumb.
Okej. Okej. Pomieszczenie jedno z szesnastu. Dobra, e, wiem jedynie, że to jest... E,
Very good, Captain Robin.
trzeba światło skierować odpowiednio do odpowiednich miejsc.
Very good? This place looks creepy. Where are we, and where the hell is my ship?
Captain Robin, I understand your frustration, but you have to help me to investigate for you. Jump to the source of the laser beam over there.
Gdzie? Co? Hej, hej, gdzie? Gdzie ty mi każesz, kurde, iść?
Jump to the source of the laser beam over there.
A, tu? Huh.
Jump to the source of the laser beam over there.
Czekaj, bo kurde, ja nie wiem gdzie... Wow!
Jump to the source of the laser beam. It looks like this sphere can be rotated.
Wow!
Try grabbing it with both hands and the grab button.
Bez jaj! Ja pierdzielę, jaka zmiana perspektywy. A na sufit można? Wow! Ale jazda!
Jezus Maria, mój mózg.
Try grabbing it with both hands and the grab button.
Dobra, tak, okej, już. Wow. E, czyli co, ja muszę to chyba tam na lustro przestawić, nie?
Look, there's a mirror on the other side. Try hitting it with the laser.
Tak, wiem.
Aim the laser at the round object on the other side of the room. Jump to the mirror, let's see what we can do with it. Captain Robin, go to the mirror to see where we can send that laser beam.
Okej. Tak, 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 idę. Wow.
And now?
Captain Robin, aim the laser at the crystal above the door.
Wow. Okej. E, i teraz w dół. O!
Perfect. I'm wondering what's behind that door.
No nie tak perfekt.
I hope it's my ship, or the entrance to a bar.
Nie tak perfekt. O! Dobra. Hopsa! Wow! Oh shit! Wow. Uff. Ta zmiana perspektywy jest świetna.
Oh no. Another room.
Okej.
What is this place, Friday?
Captain Robin, this is a labyrinth built by an ancient alien civilization.
No co ty?
This is a test, but don't you worry, with my help you will survive.
E,
Thank you for reminding me, Friday.
tam.
But where the hell is my ship? Where are we?
Captain Robin, I have no connection with it, we could be anywhere, still close to the space station or maybe ten billion light years away.
No chodź.
Ten billion light years? I wanted to be in the pub by tonight, but instead we're trapped in the middle of nowhere inside a giant labyrinth covered in graffiti!
<laughs> No już się tak nie złość. Będzie dobrze. E, dobra, gdzie jest kolejna? Shit. E, ha, ha, ha. Czyli co? Czyli ja muszę chyba tam jednak ustawić. Ej, ale ja nie mogę tego... O nie, mogę to też tak kręcić. Super. No, dawaj. Dawaj. Kręć. Aha, dobra. Czyli kręcimy tutaj i krę... A tutaj to tylko tak. Okej. Iu, wow. Aha, ja muszę tam z tyłu. O kurde. Dobra, to teraz tu. No dawaj. Dawaj, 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 dawaj. E. Aha, okej. Więc tam. No, jeszcze trochę. Okej, dobra. Iu. I tam.
Ej, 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 wracaj, wracaj, wracaj. Aha, dobra, jak jedną ręką to tak troszkę niezdarnie się przesuwa, ale dwoma to już łatwiej można manewrować. O! Almost, almost. Mam cię.
You did amazingly well, Captain Robin.
Wiem, zajebiście.
Oh, and look there, the diamonds at the top seem to indicate how well you've solved the laser puzzle.
And you were no help at all in this.
No dawaj, otwieraj. Uuu.
Ugh, more mirrors.
Very interesting. This must be some kind of riddle.
Ale to mnie coś...
Just use your hand and leave the thinking to me, Captain Robin.
<laughs> You're right, Friday. In your dreams. I operate the laser gun.
I have to disappoint you.
Hm.
It's no gun.
Ugh, don't be such a bore.
Captain Robin, aim the laser, and try to open the door.
A tutaj nie przy...
You are only at the beginning, Wanderer. And don't forget, if you solve your task, we will give you the most precious thing we have.
Most precious thing, eh? Nothing more precious than a pint of brew for me now, goddamn.
Ciekawe.
What do you think the treasure is, Friday?
E, gdzie ja mam...
It could be something material or something spiritual, a living being or something inanimate, something healing or something dangerous.
Tu. Hmm.
Oh, how philosophical. As long as it doesn't make me rich, I don't care.
Dobra.
Once again, you listen to my words very carefully, Captain Robin.
You're just jealous, you digital brainiac.
Pewnie, że jest zazdrosny. Ty, a czy ja mogę coś z tym zrobić? Nie. Ale twórcy mieli rewelacyjny pomysł na tą zmianę perspektywy. O, tam się wszystko odbija, chociaż niezbyt wyraźnie. Eee, Okej, dobra. O kurde, tam jest kolejne lustro, tam jest kolejne lustro. Najpierw to spróbuję może ogarnąć tędy. No, hej, ty, gdzie jesteś? Gdzie, gdzie moje ręce? Za dużo. Ta gra jest póki co App Lab, ale muszę powiedzieć, że... Wow, uwaga! Jest naprawdę ciekawa. Kurde, tam jeszcze. Ha. No, odbierz się, odbiło się, okej. Więc macie questa. Możecie sobie ściągnąć, przetestować, bo naprawdę z tego co widzę to warto. Trzeba myśleć tutaj w trzech wymiarach.
Uuu. Eee, o kurde, tam jest jeszcze. Ha. Ha. O, to ja przejdę pod... E, ha. No, chodź tu. Mogę to? Ja, bo nie widzę, kurde. Dobra, teoretycznie tak powinno być git. I w górę! Ui! O, ściana. A, dobra, tutaj. Okej. Mm. Ha! Kurde, to nie. To nie tak. O, no tak, ja mogłem sobie tutaj tak stanąć, a nie kurczę pod spodem przechodzić. Głupi ja. Ha. Jak to, nie no, jak to teraz kurde ogarnąć, bo... Ej! To jest zielony. Aha, czyli zielony musi iść do zielonego. Dobra, rozkminiłem. A nie, tutaj też jest zielony. Gówno, a nie rozkminiłem. Okej. O, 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 działa, działa, działa. Dawaj dalej. Teraz przesuniemy w tą stronę. Okej. Ej, ale tam, no to kurczę ja. O, a może i tak to się uda bez tamtego? O! Tu i troszkę w to. O, pięknie. I śmigamy do wyjścia. Tu, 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 tu. Ej, czemu nic nie mówisz? Halo? Ha.
Bummer! Even more mirrors! They really seem to be serious about this test.
Captain Robin, I managed to calibrate my sensors so you can use my screen as radar.
No nie. Też mi się tak wydaje.
Just press the button to open it.
Oh, well, who would have thought you'd come up with something actually helpful, Friday?
You could be a bit more thankful, Captain Robin.
Wow!
I'm not here to say thank you.
O.
I'm here to get us out of this.
Więcej opcji? Miło. Aha, to, dobra, to te, tych opcji nie chcę. Level selection settingi to chyba standardowe, te co były, tak.
No. Tu. Okej. Ale to ja nie chcę go. Ale radar, a idź w ciul. Dobra, e, ustawimy to raczej tam. Będzie trzy... Albo nie, bo ja chyba nie mogę tym skrę... A nie mogę. Jeśli ktoś lubi puzzle polegające na ustawianiu laserów, no to będzie zachwycony tą grą. Szczególnie tak jak widzicie, zmiana perspektywy, myślenie wielowymiarowe tak naprawdę. Chociaż myślenie wielowymiarowe. Myślenie wielowymiarowe to raczej byłoby, gdybyśmy stali w jednym miejscu i musieli, kurczę, nie wiem, okręcać coś albo ten, a tak to się sami tak naprawdę okręcamy. Dobra, aha, dobra, ja se stanę, tak będzie łatwiej. Okej. Mm. To gdzie ja? Ja muszę iść z tym na górę. No chodź, chodź, chodź. O. Dasz radę? O, dasz radę, subcio. Teraz się przekręć jeszcze troszkę, jeszcze odrobinkę. Pięknie, dobra. Ej, ściana! E... Wow. Tam, tam teraz, później tu. O cholera, tam jeszcze mam. Dobra, a to dokąd prowadzi? O, wpadłem w lustro. E, tutaj. Ja pierdzielę, jakie to wielkie. Ale jak widać było po poprzednim, nie musimy używać wszystkich luster. Ej, ej, ej. No jak ty się przekręciłeś? Jakoś głupio. Chodź tu. Plum. Okej. I teraz... Nie, nie, nie. Ja chcę ciebie w dół. Dobra, spróbujemy tutaj. I tam.
Chodź tu. Tamtę mańkę. Czy masz tutaj w co? O, tu, no właśnie, kurczę, tutaj nie ma za bardzo w co. Może tam na górze? Dasz radę? Proszę ja ciebie? Czy nie bardzo? Nie, nie bardzo. No. Czyli ten lustrem trzeba pokombinować tam. I już kurde pułapka. Niektóre lustra są zwodnicze. Kto by pomyślał? No pewnie każdy, kto lubi takie gry. Mm. Ja niestety, nie to, że nie lubię, ale zawsze byłem kiepski w tego typu grach. Ja pierdzielę, ile tych luster. A gdzie w ogóle jest wyjście? <laughs> Ja bym chciał wiedzieć tak naprawdę. Bo stamtąd przyszedłem. Ej, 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 aha, kurna. No jeszcze, okej. Troszkę w dół. Klikniemy tu. Gdzie jest wyjście? Tam jest wyjście, czyli ja tam muszę oświetlić. A żeby tam oświetlić, o kurde. O, shit. Hmm. Ha. Żeby tam oświetlić, no właśnie, tam nie dam rady. Czyli tutaj będę musiał na górę w takim razie pójść. Moi drodzy, yy, ja będę miał dla was yy, o, kluczyk do tej gry, yy, więc jeżeli będziecie chcieli przetestować, to pewnie nie w tym filmiku, znaczy no raczej na, na, pe- na pewno nie w tym filmiku, ale w następnym filmiku, który się ukaże z tej gry, yy, podam wam wszystkie niezbędne, ej, podam wam wszystkie niezbędne informacje, jak zdobyć kluczyk.
E, więc śledźcie. Śledźcie kanał, śledźcie mojego Facebooka, stronę na Facebooku przede wszystkim. Chociaż e, na moim profilu, który też jest do mojego kanału. I na profilu, i na stronie będą wszystkie informacje. Tak więc pamiętajcie, w następnym filmiku z gry Labyrinth Deluxe będą wszystkie informacje, jak zdobyć kluczyk dla siebie. Whee! Okej. Kurczę, ale niesamowite jest, ej. No. Niesamowite jest ta zmiana perspektyw. Kurde, to jest coraz większe.
<sighs> Surprise, surprise. Just another brick room with graffiti and mushrooms?
Tutaj chcę.
Captain Robin, my sensors register organic materials in this room.
Mm. O.
They seem to produce oxygen.
Gdzie?
How kind. So I better not eat them.
Miło. Wow, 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 <laughs> aż mi się nogi ugięły pode mnie.
Now hear the story of the Unspeakables.
Dobra.
Once upon a time, we were born on the planet with no name, which was so full of beauty and natural splendor that it would probably have been called paradise in your language. There was a pair of each creature in the beginning, and all the beings of the unspeakable planet lived together in harmony and peace.
Thanks for the history lesson, damn aliens.
That sounds so foreign and yet so familiar.
<laughs>
God, I want to get out of here.
O, dobra, tak było, chyba. Kurde, nie wiem. Hmm. Chyba tak. I ja nie wiem, gdzie... Aha, ja muszę tam rozświetlić. Oj, oj, oj. No to będzie ciekawie. Dobra, moi drodzy. To będzie wszystko na dzisiaj z tej gry. Pierwsze wrażenia, pierwsze uruchomienie. Yy, gra, pomimo tego, że studio jest małe, to jest chyba ich pierwsza gra, mam wrażenie, nie wiem, muszę... Ja nie czytałem za bardzo informacji o tym studiu jeszcze. Yy, natomiast dostałem kluczyk, dostałem kluczyk yy, też dla was, więc na pewno wy swój kluczyk będziecie mogli też zdobyć. A ode mnie, ja osobiście polecam tą grę. <laughs> Jest naprawdę świetna. Można pomyśleć, można się pobawić. Yy, bardzo fajnie. No i oczywiście ta zmiana perspektywy uuu, jest niesamowita.
<laughs> Kurczę, to jest świetne. Fajna zabawa tak latanie. I szybki zwrot tam. Ui. I teraz tu. No, tu chcę. Ui. I gdzieś tam. Ui. Dobra, e, gdzie to było? Tam. Pyk. Okej. Okay. Dobrze jestem? Chyba tak. Dobra, nieważne. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmiku. I tak jak mówiłem, miejcie rękę na pulsie, obserwujcie, spra- sprawdzajcie, czy u mnie, czy u V R Reportera. Wszystkie linki wam podam oczywiście w opisie filmów oraz yy, na mojej stronie na Instagramie, w profilu na Instagramie, więc będziecie mieli wszystkie informacje, co, gdzie, kiedy, jak, dlaczego. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Hej! Whee!